Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was w kolejnym odcinku Kwadrans z Momentum. Julia, zapraszam Cię. Ty dzisiaj nas prowadzisz. Jest mi bardzo miło z tego powodu. Bardzo serdecznie Was witam wszystkich i Julia, oddaję Ci głos.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zachęcić i zaprosić do dyskusji na temat odwagi w małych decyzjach. Temat do zastanowienia. Chciałabym na pierwszy rzut Krzysztofa zaprosić do dyskusji. Poproszę Ciebie o głos.
Dzień dobry, witam kochani, witam wszystkich naszych słuchaczy i widzów. Robimy ten kanał dla siebie i dla ciebie, po to, żeby właśnie, kiedy mówimy o odwadze, żeby to nie był tylko przedyskutowany temat, ale żeby właśnie robić kroki. W ogóle ja, moja odpowiedź jest dość prosta, kroki albo w ogóle krok. Przypomnę sobie historię naszej firmy, przypomnę tylko, że jest trzydzieści jeden lat, jestem przedsiębiorcą, budujemy z Tomkiem mosty, zbiorniki i teraz metro. I to były najpierw małe kroki w dużych rzeczach, a temat dzisiejszy jest małe kroki w małych rzeczach. Czyli w zasadzie w ogóle najmniejszy krok, jaki możemy zrobić co do tego, żeby robić rzeczy nowe, których jeszcze nigdy nie robiliśmy. To są dla mnie małe, najmniejsze kroki odwagi i w ogóle działania, które ciebie i mnie rozwija. Dlaczego mówię ciebie i mnie? Bo kiedy ja robię mały krok, a jesteśmy razem, to za chwilę ty go robisz. Kiedy Bartek biega i nagrywamy, jesteśmy w Momentum, a Bartek gdzieś tam biegnie, to ja myślę sobie, fajnie, bo ja już pobiegłem, Bartek biegnie, ja już pobiegłem, to wtedy fajnie, ale kiedy Bartek biegnie, a ja nie biegłę, biegnę, to mówię, to ja zaraz pobiegnę. I to jest ten wpływ, który mamy nawzajem na siebie. Czyli moja odpowiedź to jest najmniejszy, jaki możliwy krok do robienia rzeczy, których jeszcze nie robiłem. Dziękuję.
Dziękuję. Paulinkę poproszę.
Odwaga w małych decyzjach. Wow, tej odwagi do małych decyzji bardzo, bardzo dużo u mnie ostatnio. I oczywiście, Krzysiu, mówiłeś o małych krokach. Tak, małe kroki. Odwaga do tego, bym stawiała małe kroki nawet wtedy, gdy nie widzę, nie widzę, po czym idę, tylko po prostu idę, bo wiem, że jest duża wizja, duży cel przede mną. Nie zawsze muszę wiedzieć dokładnie, po czym, po czym te kroki stawiam, natomiast to są takie mikrozmiany, które robią. Czyli tak sobie teraz myślę, że ludzie bardzo często nie podejmują działania, bo przygotowują się do gigantycznego kroku. Więc wszystko planują od A do Z, bo od razu chcą zmienić cały świat. Od razu. Jak już zmiana, to musi być po prostu cała zmiana wszystkiego. I ja jestem typem człowieka, który tak, okej, chce zmieniać, chce wzrastać, natomiast wiem, że jak będę przygotowywała tą wielką zmianę, nie robiąc nic, to powstanie nic. Więc każdego dnia robię jakiś mały krok. Spotykamy się w przestrzeni Momentum i to jest bardzo dobry przykład dla mnie na robienie tych małych kroków. Jak wiele kroków dzięki temu, że jestem w tej przestrzeni, zrobiłam w swoim życiu. I wielkie plany, jasne, mam wielkie plany na wielkie zmiany, natomiast każda z tych zmian jest, to, jest tym małym, małym krokiem. Przykład, bardzo prosty, bardzo piękny przykład. Ja jestem typem człowieka, który musi mieć perfekt zaplanowany, perfekt, perfekcjonizm. I ten perfekcjonizm bardzo często sprawiał, że dużo dawałam czasu na planowanie i to coś nie powstawało. Natomiast teraz jestem w momencie takim życia, kiedy okej, pozwalam sobie na to, że mogę popełnić jakiś błąd, może coś być nieperfekcyjnie, jestem przygotowana, natomiast coś może pójść inaczej niż sobie to gdzieś tam wyobrażam w przyszłości. No okej, przyznaję, że tak może być, poprawię to w locie, tak? Będę, uczę się latać już w czasie, gdy to robię. Więc no, tak to właśnie wygląda u mnie teraz. Odwaga moich kroków, czyli odwaga do podejmowania działań, pomimo tego, że nie wiem dokładnie, jak to zrobić. Natomiast, żeby ta zmiana była, to jest działanie. Dzięki, Julia, za twoje przepiękne pytanie i za, za ten temat.
Dziękuję. Aniu, jestem ciekawa Twojej perspektywy. Podzielisz się, proszę?
Tak, tak, bo to tak, właśnie a propos małych decyzji, które wymagają odwagi, jest jednym z elementów. Dla mnie niejednokrotnie odwagi wymaga właśnie powiedzenie tak lub nie danej rzeczy, danej sprawie. To to są dla mnie takie elementy, które mogą wydawać się małe decyzje, a z tego robią się tak wielkie rzeczy i tak wielkie sprawy, że potem mi się to w głowie nie mieści, co się z tego mojego tak lub nie rodzi. I to jest niesamowite. Kolejna rzecz, która mi przychodzi do głowy, to jest zmiana planu, o którym, o której mówiła też Paulina. Ja faktycznie lubię mieć wszystko zaplanowane, jak coś się zmienia, to ja już, to już jest ze mną kiepsko, więc nieraz ta zmiana planu wymaga dużej odwagi. I co jeszcze przychodzi mi do głowy? Zadawanie pytań. Niejednokrotnie jak mam zadać komuś pytanie, to cztery razy się zastanawiam, czy na pewno, czy na pewno, więc to też wymaga ode mnie niejednokrotnie dużej odwagi, żeby to pytanie ostatecznie zadać. To tak trzy rzeczy, które mi przyszły do głowy. Mówienie tak lub nie, zadawanie pytań i zmiana planu. To są trzy elementy, które ode mnie wymagają dużej odwagi. I tak sobie właśnie myślę, że te małe rzeczy mogą spowodować wielkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję. Tutaj małe problemy techniczne. Bartłomiej Noga powrócił do nas. Miałeś dużą odwagę wrócić z powrotem. <laughs> Zapraszamy Cię, bo właśnie jest Twój moment.
Wróci, wróciłem. Wróciłem z moim niełączem internetowym. Ja usłyszałem tylko końcóweczkę Ani i to jest bardzo fajna końcówka, bo ja tak sobie pomyślałem z kolei o tym, bo to trzeba mieć bardzo dużą odwagę do tego, żeby ocenić świadomie swoje rezultaty na co dzień i ewentualnie podejmować działanie do tego, żeby to zrobić, bo wbrew pozorom każdy z nas jakby chce być poklaskiwany i poklepywany po ramieniu, ale to nie doprowadzi nas do jakichś końcowych rezultatów i często tworzymy wtedy bańkę taką, w której żyjemy sobie, a nie żyjemy w tej prawdzie, która jest tak naprawdę. A dla mnie te decyzje nie muszą być tak naprawdę małe. Dla mnie każda ta mała decyzja to jest decyzja, która gdzieś kierunkuje nas, czyli ta intencjonalność jest dla mnie niezmiernie istotna i ona tutaj wybrzmiewa bardzo mocno, bo jakby decyzja codzienna naszego działania jest decyzją, która później się kumuluje w przyszłości, tak? I dzięki temu realizujemy duże plany. No, jakby dom budujesz, to nie budujesz dlatego, że od razu go zbudowałeś całego, tylko budujesz go po kolei, tak? Krzysztof to jest jakby w tej branży budowlanej, więc on dobrze może powiedzieć, są jakby pewne szkielet, podstawy i tak dalej, do tego, żeby później mogło coś nabrać jakiegoś kształtu i to jest pewnie proces długofalowy, w którym najpierw ktoś coś musi zaprojektować i tak dalej, i tak dalej. I dla mnie tak jest właśnie z tą odwagą w tych małych decyzjach. Ja myślę, że też jeśli chodzi o samą odwagę i o to, aby podejmować decyzje o jakimś zmianie działania i tak dalej, to trzeba zrozumieć też, gdzie, na jakim miejscu w szachownicy się znajduje życiowej. I tak trochę strategicznie trzeba podejść do tego i popatrzeć na to, gdzie jestem teraz w tym momencie i na co mogę sobie pozwolić też nieraz, bo, bo też może być tak, że możesz mieć nierealne jakieś, <laughs> jakieś swoje założenia albo podchodzić odważnie do czegoś i, i wiesz, możesz zeskoczyć z klifu i się zabić tam w tej wodzie tak naprawdę, a nie, a możesz podejmować te małe kroki i uczyć się skakać najpierw z mniejszej wysokości i później pedagogicznie podchodzić do tego i możesz później skakać z trzydziestu metrów, tak?
Mhm. Mhm.
Tylko kwestia jest tego, żeby, żeby to rozsądnie zaplanować i, i, i przygotować się do tego, tak? I przygotować się do tego. Choć nie zawsze życie nas do pewnych rzeczy przygotowuje, więc to też trzeba powiedzieć, że wtedy sobie trzeba dawać radę, ale właśnie w takich momentach masz ludzi koło siebie.
Mhm.
Masz takich ludzi, których masz, na przykład my tu rozmawiamy sobie o Momentum, czyli tych ludzi, z którymi się spotykamy, z którymi możemy ze sobą rozmawiać. Właśnie w takich momentach masz tych ludzi. Właśnie w momentach, w których właśnie potrzebujesz gdzieś tego zewnętrznej, zewnętrznej perspektywy. Tyle ode mnie. Dzięki.
Super. Bardzo dziękuję. No właśnie, wiecie co, tak sobie pomyślałam, jak szykowałam się do dzisiejszego odcinka, że no odwaga jest taką jakością, która jest sklejona z dużymi i hucznymi wydarzeniami, prawda? Że, że, że nie wiem, skok na bungee, ty powiedziałeś o jakimś też wydarzeniu takim hiper, hiper, nie? Mocarnym. Ja chciałam porozmawiać właśnie o tej odwadze takiej cichutkiej, skromnej, jak właśnie, nie wiem, nagrać YouTube'a, a z poczuciem totalnej niemedialności. Albo, nie wiem, wejść w nowy związek po tym, gdy złamano nam serce. No i właśnie, odwaga zawsze połączona jest z lękiem. I, i um, ja sobie tak pomyślałam, że, że odwaga jest takim mięśniem, który można, możemy wytrenować, narażając go na, na tą niewygodę, na tą obawę, na ten lęk. Dla mnie to odwaga czasem jest po prostu odezwać się na przykład na forum w obcym języku, bo właśnie zakochać się ponownie po nieudanych próbach. To też na przykład zareagować w autobusie, kiedy ktoś zachowuje się jak totalny burak i zakłóca komuś podróż. Odwaga jest wtedy, kiedy postawię na swoim, gdy ktoś bez mojej zgody mebluje moje życie. Albo odwagą jest także poszukiwanie siebie, czy też nowego scenariusza na siebie, gdy się jest po czterdziestce. Albo też, tak jak Aniu, ty wspomniałaś, odwagą może być wycofanie się z czegoś, co mi nie służy, jak, nie wiem, zmiana pracy, czy, czy, czy zerwanie, czy, czy, czy właśnie mm, zakończenie drenującej jakiejś relacji. I tak sobie pomyślałam, że pokazanie tych różnych perspektyw, jaką mamy na odwagę, jest przedstawieniem Wam, że, że odwaga jest czymś bardzo, bardzo subiektywnym, takim bardzo intymnym. Dlatego chciałabym też tak zachęcić, że jeżeli ktoś będzie oceniał cudzą odwagę, to żeby nie mierzyć ją swoją miarą, bo każdy z nas tą odwagę inaczej odbiera. Chyba na tym skończę. Zostawię Was z taką małą refleksją i na sam koniec chciałabym Was poprosić oczywiście o ZUS, czyli zaobserwuj, udostępnij i subskrybuj. Dziękuję pięknie i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, Julia. Dziękuję, Aniu, dziękuję, Krzysiu i Bartku. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia.
Zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Hej.
Dzięki.
Hej.